Wybrałem się dzisiaj do niewielkiego lasu w Witkowicach za Krakowem, który uchodzi podobno za nawiedzony. Nie jest to jednak kanał o duchach. Ja zamierzam zrobić tu rozpoznanie terenu pod kątem możliwości survivalowych i noclegowych w tym terenie. Jest bardzo deszczowy dzień, wszystko jest przemoknięte. Gniazdo os nawet chyba trochę zawilgnięte. Teren ten zaskoczył mnie tym, że jest bardzo górzysty. Mnóstwo gór, dolin, zakrętów, co dwa razy zwiększa jego relatywnie małą powierzchnię i rzeczywiście nadaje mu przytłaczające wrażenie ciężkiego, trudnego do przebycia terenu, który w jakimś sensie zdaje się wciągać. I przez właśnie te górzystości tutaj stwarza takie wrażenie, że ciężko jest wydostać się z tego terenu. Jest jednak całkiem sporo ławeczek. Ktoś tutaj starał się to przerobić na taki półpark. Jest to jednak gęsty las liściasty, aczkolwiek więcej tutaj aniżeli traw jest młodych drzewek, klonów szczególnie. Na nogach mam kalosze, bez nich raczej nie byłbym w stanie tędy przejść suchą nogą. Pełno błota, rower jestem zmuszony prowadzić. Lasek poprzecinany jest siecią wąskich, krętych dróżek. Tu przed chwilą widziałem sarnę z trzaskiem przedzierającą się przez gąszcz. Bardzo cienisty teren, stwarzający na pewno duże możliwości ukrycia się i pozostawania niezauważonym ze względu właśnie na spore pofałdowanie tego terenu i mnóstwo zakamarków. Na pewno jednak ciężko byłoby o znalezienie suchego drewna na opał, zwłaszcza że tu w ogóle nie ma drzew iglastych.
Ptaki krzyczą ostrzegawczo. Zwietrzyły moją obecność. Być może wrócę tu zimą, gdy nie będzie już tej gęstwiny. Spróbuję tutaj spędzić trochę czasu w nocy. Warto również wspomnieć, że sam teren otaczający ten las, czyli pola oraz podmiejskie osiedla domków, też znajdują się na bardzo pofałdowanym terenie, wąskich uliczkach, które tworzą nieregularną sieć pełną ostrych zakrętów, podjazdów i zjazdów, więc samo dostanie się tu nie jest łatwe.